Klimat Starego Miasta, gdzie zapalano latarnie jeszcze ręcznie. Chodził pan z taką długą lancą i codziennie wieczorem zapalał latarnię, a potem rano je gasił. To było coś niesamowitego. Kiedy mieszkałam na wsi, gdzie nie było jeszcze prądu, stawałam wieczorami w stronę Starego Miasta, gdzie odbijały się światła starówki. I to było takie przeżycie niesamowite. To moja babcia jeszcze nauczyła mnie, że wszystko się może przydać. I na przykład teraz wykorzystuję stare, nikomu niepotrzebne książki, stare gazety i z tych tworzę lampy. Dla zwolenników stylu eko będą to lampy w sam raz, dlatego że to jest produkt z odzysku, produkt, który kiedyś tam znowu może wrócić do Matki Ziemi i nie będzie jej zanieczyszczał. Moje lampy nazywają się, sama tak nazwałam, tykwy i kokony, bo przypominają właśnie tego rodzaju kształty. Wyglądają bardzo surowo, ale wykańczam je kolorami, czyli wiszą na kolorowych kablach i w tej samej tonacji wykańczane jest wnętrze w tym samym kolorze. Lampy są bardzo pracochłonne, wymagają dużo czasu, wiele dni, zanim będzie ukończona, ale efekt jest niesamowity. Wnętrza wyglądają inaczej, tworzą własny klimat. Lubię to, co robię i wkładam w to całe swoje serce. I mam nadzieję, że inni zauważą to w moich tykwach i kokonach. Mam pomysł, żeby lampy też posiadały zapachy. Na przykład lampa wykończona kawą, cynamonem, imbirem. Po rozgrzaniu klosza rozchodzi się zapach taki orientalny. Będzie to na pewno coś nowego i coś bardzo ciekawego.